Przez te trzy dni dużo się działo, turniej Counter-Strike'a, wiele atrakcji. E, W piątek ogłaszałem współpracę z Polską Ligą Esportową. E, I muszę powiedzieć, że to było bardzo przyjemne i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jako forBET, że zaczynamy współpracę z taką właśnie organizacją, ponieważ daje nam to dużo możliwości, e, jeżeli chodzi odnośnie Counter-Strike'a, czy League of Legends, czy ogółem e-sportu. E, I myślę, że to jest bardzo duży skok do przodu. E, Według mnie e-sport się rozwija i to w bardzo szybkim tempie, przynajmniej przez ostatnie e, trzy lata, ponieważ wcześniej to była taka rzecz bardziej niszowa i mniej ludzi wiedziało, co to jest i mniej ludzi się tym interesowało. Jednakże teraz e, właśnie takie targi, jak mamy tutaj, czyli mm, P G A, gdzie jest ponad siedemdziesiąt tysięcy ludzi, no to widać, że to jednak rośnie popularnością.